Dzień dobry Państwu w kolejnym odcinku Matiz z salonu. W tej chwili jadę na wymianę tłumika. Już jest, e, zrobiła się mocna dziura. Wiedziałem o tym już od dawna, więc e, zaopatrzyłem się w tłumik. Kwestia umówienia się, e, dość długo to trwało, ale albo ja nie miałem kiedy, albo były urlopy, więc e, musiałem poczekać aż do dziś. Na dwunastą jestem umówiony. Matiz e, strasznie pierdzi. Ja wszystko spowolniłem w tym sezonie, ponieważ nie ma mojego ulubionego Crowna i nie mogę po prostu, co chciałbym rozłożyć, to od razu pokrownować. Będziemy mijali zaraz ostatnie polmozbyty, które mam w okolicy. A ten sklep, tutaj części zamienne, one się już zwijają, proszę Państwa. Ostatnio była wyprzedaż na Allegro, a, a ja dzisiaj będę zmieniał tutaj tłumik.
Proszę pana przyjechać, obejrzymy i wtedy będzie można.
Ale ostatnio był, wie pan, z miesiąc temu podnoszony.
Patrzę, czy paliwo nie leci, bo
Coś mokre jest?
tak poczułem, a ja jestem strasznie uczulony na paliwo. No podejrzewam, że będzie musiał pan chyba filtr paliwa wymienić. Bo tak się już delikatnie, no,
Tutaj sobie zrobię, yy, nagram trochę, to będę widział. Ale, aha, no tak, bo to już stare jest jak nie wiem.
no.
Dobra, dzięki.
No, tutaj będzie na stałe, bo widzę, że rurka jest.
Tak, taka, o, widzę tutaj dziurka też sobie taką. Ale głównie to mi chodzi tutaj, bo wymieniali tutaj, o. Sobie później popatrzę. To, to miałem wymienione. W ogóle belkę też wymieniałem, bo już była skorodowana taka, tylko zużywana po prostu. Coś robię. No dobra. Elegancko, teraz to będę miał, jeszcze tylko sobie ten, ten filtr tutaj popatrzę. No rzeczywiście on jest już w kiepskim. Co miałem robione, tu jeszcze się trzyma. No dobra, dobra, to ja już, ja już się usuwam.